Witam serdecznie. Z nami jest...
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Z nami jest,
Jacek Pieniążek.
czyli sobowtór znanego.
Chucka Norrisa.
Proszę powiedzieć, czy pan zna prawdziwego Chucka Norrisa?
Tak, miałem okazję poznać Chucka na planie zdjęciowym, no na planie zdjęciowym. Bardzo sympatyczny facet. Był z żoną, żona Chucka Norrisa patrzy na mnie, patrzy na niego i do Chucka mówi: Chuck, now you back home, nie? Możesz wracać do domu. On: okej. <laughs>
A kiedy pan się dowiedział, rozumiem, w Kanadzie, że pan jest przepraszam, w Teksasie, kiedy pan się dowiedział, że pan jest podobny do Chucka Norrisa? I od kogo?
No, to ponad 30 lat temu byłem w Teksasie, w Houston. U znajomych kumpel mówi: słuchaj, ty jesteś podobny do Chucka Norrisa, nie? Ja mówię: nie znam gościa, nie? Jeszcze wtedy Chuck Norris nie był znany, bo te filmy jeszcze nie było Strażnika Teksasu. Były te Missing in Action, Delta Force i tak dalej. No i zobaczyłem zdjęcia, mówię, że rzeczywiście coś w tym jest, tym bardziej jak chodziliśmy po różnych tam country club, czy gdzieś no, po mieście przed tego, to tak przyglądali mi się z ciekawością. A później byłem pilotem wycieczek, jak już te filmy się pojawiły i Chuck Norris i tak dalej, to jak jedzie z nami Chuck Norris, to nic nam się nie stanie. No nic się nie stało przez te kilkanaście lat, jak jeździłem po całym świecie.
Rozumiem, a proszę powiedzieć, czy był pan zapraszany do filmów, czy jakichś reklam właśnie związanych z tą postacią tego aktora?
Reklamy różne, no nie będę wymieniał, bo nie czas i miejsce. Jako dubler mam tutaj kumpla, który wygląda jak Sylvester Stallone, jest tutaj fotografem, znam Bruce'a Willisa, znaczy wszystko mówię.
Ale tutaj, są też tutaj z nami?
Tak, ale jest, dzisiaj robi za fotografa.
Okej, ale jakby tak można go przyprowadzić w wolnej chwili, to.
<laughs> Tak, jest tam osiągalny.
A czy miał pan jakąś taką śmieszną sytuację właśnie jako Chuck Norris, czy w Polsce, czy za granicą?
No, cała masa różnych śmiesznych sytuacji, niektóre się nie nadają do powtórzenia.
A te, które się nadają, to? Na przykład.
No, byłem na imprezie, prowadził Irek Bielennik i tam opowiadał takie rzeczy, że tam znaleziono gdzieś jakąś teczkę Chucka Norrisa. Okazało się, że dziadek Chucka Norrisa nazywał się Cezary Norrisowski, mieszkał w Bieszczadach. Opowiadał takie ludzie, ha, ha, ha. <clears throat> I facet po tej imprezie mówi: to pana dziadek mieszkał w Bieszczadach? Ja mówię: nie, przecież to jest kawał, nie? Ale gościowi ciężko było wytłumaczyć, że to są wszystko dowcipy, bo większość tych imprez, znaczy wszystkie są oparte na dowcipach. Także.
Rozumiem. A czy zna pan język angielski?
We can speak English, just a little bit. <laughs>
Because I remember the soundtrack, The Eyes of the Ranger are upon you.
Okay, I don't, I can sing. <laughs>
Oh, anyway, so it was nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay. See you next time.
See you next time.
Good luck.